A jakie masz perki w ogóle, Wikusia?
Ogólnie mam to, że mogę sama się leczyć, jak zniszczę tego.
No, a potem...
Potem mogę się uleczyć, jak zniszczę totem.
A pierdolę nurse.
Widzę haki i mam mniejszą szansę na zniszczenie, w sensie wiecie o co chodzi.
Nurska.
Gena. O.
Technik?
No, no, no. Ja nie umiem widzieć siebie.
No to masz w sensie to, że jak zniszczysz totem, to w szafce się możesz wyleczyć?
No to tak.
Tak, tak. No.
A, no to to jest dobre. Leci do nas. Jestem tu w szafce na Hedona.
A kto jest?
To, pielęgniarka. Hej, Lukwinka.
Ja pierdolę.
Masz z Hedona.
Nienawidzę jej.
Ops. Dobra, ja raczej będę leżał zaraz.
Ja dokręcę tego gena.
Aj, nie dał rady. No, dokręć, dokręć.
To już się nie zostawi ściągnięcie.
Aha, ma ten perk od magika na narożnego.
Na oczarowanie.
No, oczarowanie.
Dokładnie.
Ogólnie to samoopatrywanie dobrze by było zmienić, bo jest strasznie chujowe.
Okej.
A jak to kiedyś powiedziałeś, jak masz 4 godziny, to grasz na tym perku.
No.
<laughs>
Siema Szopek, hej. Dzięki za followa.
Kurwa, chuj nie ściągnę.
Wiesz co, bo to leczenie strasznie długo trwa, lepiej już sobie apteczkę wziąć, a perk jakiś inny. Na przykład...
Okej. O! Zostaw mnie!
Wracam do was.
Zostaw mnie! Zostaw! Zapłacę ci!
Leczyć, ściągać, czy ktoś się zdejmie?
Jak nikogo nie ma,
Ona jest głupia.
Chyba jesteś najbliżej.
to idę ściągać. Kurwa, biegnę.
Dobra, to lecę.
Zostaw moje zadanie.
No dobra.
A wiesz co, nie wiem, czy jakieś nowe są.
Ona może przez rzeczy daszować?
Już ściągam. Idę.
No ona się tak teleportuje do przodu, nie?
Ja nie wiedziałam, że ona może przez rzeczy, przez ściany.
Tak, może, może.
Ona jest zjebana ta gra. Ja się wystraszyłam. Pierdol się.
Hej Luna, cześć. Jak tam DBD idzie? A wiesz co, dopiero zaczęliśmy, więc tak średnio póki co. A u mnie też dobrze, dobrze.
Ona...
Ona ogólnie kampi przy mnie. Matko jedyna.
Dobra, poleciała.
Jak tam gen?
No, połowa.
Jak pójdę ściągnąć?
Uważajcie tam, bo ona gdzieś sobie poszła przede mnie. Do domku.
Dobra, ja sobie skrzynkę naprawię.
Ja go dokręcę chyba.
No ja je wszystkie wpisywałem.
Chyba jednak nie.
Nie, ona wraca pod hak.
Luźno.
Chyba. Nawet nie wiem.
Nie wiem, ci co kampią, to mam nadzieję, że jak robią herbatę, to zamiast
Kurwa.
Aż malutka napisała.
cukru używają soli, że zamiast soli do zupy dodają cukier, że jak chcą zjeść cynamon, to tak naprawdę jedzą chili.
Bez kitu.
Naprawdę, no życzę im tego z całego serca.
Ściągam. Akurat się tepnęła.
Leci do mnie.
Stój, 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 stój.
Ale dokręcę gena. Chyba się wraca do was.
Dziękuję za kodziki.
No bo ktoś tu
No oby cię coś nie wiem.
No uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O!
Ała.
Jestem w szafce, tak na prawo.
Nie wiem, ja jestem na górze.
Dawaj.
No kurwa. No tak, Starstruck w szafce. No nie przeszło.
Ten szczeniaczek, to kurwa ostrzył na tobie zęby, naprawdę.
<laughs>
Zostaw mnie.
Leci do nas, uciekaj.
No, widzę, widzę.
Dobra, zdejmuję.
No, chyba zaraz dostanę.
Chodź od razu gdzieś tam pójdziemy.
A nie trafiła.
Ja mam chyba tego.
<laughs>
Dobra, ja cię wyleczę, będzie szybciej.
Totem. Ja się wyleczę z perka ogólnie.
Masz, kurwo.
Dobra, to ja...
I zaraz tam uleczę.
Nie, to ja mogę na bunie.
No dobra. Dobra, chodź.
No, to nie było za mądre.
A w jakim momencie trzeba spuścić paletę?
Jak już zarzuci na ramię.
Jak będzie już nie.
No.
Dobra, ściągam. O kurwa, ma idzie do mnie. Idzie do mnie?
Malutka, dziękuję bardzo za... Ups. <laughs> Za drugi miesiąc suba.
Nie, poszło w pizdu.
Leci do nas. Chyba.
No, nieźle.
Tak, leci do nas.
Dobra, ściągam.
No, drugi, drugi. Ej, dla mnie to jest aż drugi.
Ja ją wezmę na siebie, ty Wikusiu, uciekaj, bo masz już ostatni hak.
Dziękuję za twój honorowy czyn.
Gdzie jest jakiś generator?
Dobra, lecę do maina, bo tam miałem skrzynkę zieloną pełną.
Odpuściła mi.
No jesteś koło mnie.
No i jest zrobione?
Ej, dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję za 5 giftów.
<laughs> Dzięki malutka za 5 gifcików. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Kto tam dostał?
Kurwa, nie wiem, gdzie ona jest.
W mainie?
A. Okej, usłyszałam.
Dostała właśnie z Hedona.
<laughs>
Nie zobaczy mnie tu chyba, co?
Oj. No bo kurwa...
O, AGH dostała.
Chuja, czubkiem broni się nie liczy.
Poczko. No, na razie. Młody.
Nie, zostaw mnie.
Gena zjebałem. On mnie goni chyba.
Dobra, ja zdejmę.
Tak, mnie goni. Do gena się teleportowała.
No co ja ci poradzę, byczku, tak się nie robi, no. Ale nie powiedziałem tego. Drugi raz.
Idzie do was. Ja do gena wracam. Nie, ona tu jednak jest.
No dobra, dobra.
Dobra, ja do tego gena tutaj robię.
Niech będzie.
Idzie do was.
A nie musisz wszystkiego wiedzieć na polcio.
Wypierdala. W medzie jest.
Jak kiedyś wbijesz i będziesz chciał pograć, to się może dodamy.
Ja pierdolę, wyszłam na nią.
No wkurwiony byłem trochę. No ogólnie Komanek, czyli od dzisiaj Stremelenenent, od jakiegoś czasu próbuje mi uświadomić, że powinien zająć miejsce Stream Elementsa. Że powinienem wyjebać Stream Elementsa i zatrudnić jego jako bota.
Poszłabym cię w sumie w dół dać, ale ja się trochę cykam.
Ja tam idę.
No, też tu, ona tutaj jest.
O, co za szmata, no nie wiem.
Ona chyba mnie ściągnie sama.
60% gena mam.
Idzie do ciebie tego gena.
Mogę podlecę się ściągać.
Ściągam.
Okej, na mnie jest Nurska.
Dobra, idę na Buna.
Na mainie jest.
Kończę tego gena, co robiłaś.
Okej.
Mam nadzieję, że tym razem Noeda nie będzie.
Chyba mnie zgubiła?
Weź, kurwa, popierdoli mnie chyba.
Tak, zgubiła mnie.
Serio, jak trzeci raz nas Noedem porobi, to będzie trzeba mapy i palety wszystkie.
Ja wypierdalam.
Te palety. No.
Czekam już przy jednej bramie.
To ja będę brać...
Totemy.
Ja będę brać przeciwdziałanie chyba.
Kończę już.
Ja jestem przy jednej bramie też.
Jest przy mnie. Poświęcam się.
Nie, ucieka.
Ja to otwieraj.
To był hit przed czy po?
Ja spróbuję hita przyjąć. Gdzie jesteś z nią?
Chodzę do domku.
Połowa.
Goni mnie. O.
Aj.
Ale nie podnosi mnie. Patrzę, czy ktoś idzie po mnie.
Otwierać bramę?
Podniosę.
Nie mam co zrobić.
Jeszcze nie, bo może być Blood Warden.
O.
No nie, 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 nie.
Kurwa, mam oczarowanie, nie?
O, wyigluje się.
Nice.
Kurwa, w końcu.
Ja właśnie też mam oczarowanie, więc nie mogę hita już przyjąć.
Gdzie jesteście?
Jestem przy bramie. Otwierać?
Kurde, nie wiem, gdzie jest.
O.
Jedna brama jest przy bumie. Chyba kogoś widziałem.
Potrzebuję pomocy.
Gdzie ty jesteś?
O, dobra, otwieram.
Gdzie jesteś?
Oven w domku.
<laughs>
<laughs>
O kurwica! Zgubiłam się.
O, widzę. Nie, to ty, <laughs> dobra. Już myślałem, że widzę.
O, zostaw mnie, mamo!
Góra czy dół?
Wyszłam już!
<laughs> Dobra, szukamy.
Pierdolę.
Ale mi!
Okej.
Zostaw mnie! Nie no!
Ja w ogóle nie słyszę terroru.
Ja też nie.
No ja też nie.
Dobra, wait, to jest jedno. Jaka lub majsterka.
O!
Biegnij w stronę tego niebieskiego totemu.
Jestem przy nim właśnie!
O, widzę, widzę, widzę. Nie, kurwa, już. Nie, to ciebie widziałem.
A ja.
O, terror mi się zwiększa.
No nie!
O kurwa. Czas wypierdalać.
A już tu byliśmy. Gdzie jest hak jakiś?
No i
O kurwa, oczarowanie.
Może lepiej stamtąd uciekaj, co?
Mieciu.
Chyba trzeba będzie.
Moja ulubiona piosenka jest kurwa Mata Szmata.
Nie wiem, czy dam radę.
Na pewno to słucha za dnia i się cieszy.
Nie gadaj.
Oh! Życzę mu, żeby...
A, ja pobiegłem w ogóle w drugą <laughs> stronę od bramy.
Ja pierdolę.
No, 3 próby.
Ej, ale tak blisko było, już byliśmy.
A to ci oczarowanie zejdzie chociaż.
Mam nadzieję, że jak kiedyś będzie pił kolę, to będzie wygazowana.
Oby, no.
No.
I ciepła.
O, dokładnie.
No. Żeby jak kiedykolwiek będzie chory i będzie brał antybiotyk, żeby mocno czuł smak antybiotyku. Życzę mu tego.
<laughs>
Prawie się udało, no.
No.
Nie, nie, zdenerwował mnie bardzo.
Ale wow, bez Noeda.
O, jakieś osiągnięcie dostałem. Hebofobia.
I co wtedy zrobisz?
To jeszcze nie odkryłeś swego daru.
<laughs> Okej.
<laughs>
Bardzo ładnie.
No, cześć.
Cześć, cześć.
Ja pierdolę, myślałam, że to killer.
Idzie do nas, wiesz?
No ja pierdolę.
A kto jest?
A ja mogę tak brać i mnie nie zobaczy, wiesz dlaczego?
Kurwa bagienna.
Na pewno. Tak.
<laughs>
Kurwa bagienna. O, widzę nawet.
No.
Oj, minęłam się z nim.
O, bagniak.
Aha, dobra.
Kurwa bagienna.
Bagniak. Ej, myślisz, że ona mnie tu zobaczy? Pod tym drzewem?
Nie, raczej nie.
Typa. Racoon City.
<laughs>
Ej, nie widziałem.
<laughs>
Ja rezerwuję szafkę po... Aha, tą bliżej mnie.
Tu się jeszcze mogę schować.
Tak, wiedźma, wiedźma.
Tu się mogę schować. O!
Ona jakaś najlepsza nie jest ogólnie.
Nie, nie, ja myślę, że ona jest super.
Dzięki twojemu streamowi spotkam to jest.
Znaczy nie, bo 3 hity we mnie nie trafiła.
Jest świetna. Mogę ci zagwarantować. Ej, świeci się. Boję się, że to Devour, więc niszczę.
Niszcz, niszcz. Gorzej jak to...
Oj, to będzie nawiedzone.
No trudno.
Ale if it goes, it goes.
Ona facecamp robi, czy co ona próbuje? Czy ona pułapki rozstawia? O, pułapki rozstawia.
Siema Kortezik, hej.
Mam nadzieję, że tu nie ma gdzieś.
Na mainie robię.
Dobra.
Wikuś, jak przyjdziesz mnie ściągać, to do kontrolu. Żebyś pułapek miał.
Please, niech to był Devour.
Okej.
Och Boże, dziękuję.
A, wraca się pod hak.
Ona tu w dupie.
Dasz radę ściągnąć, czy nie?
Nie wiem, gdzie jest, wiesz? Pod hakiem jest.
Polecisz, Fejtan?
Tak, tak, idę.
Jebana szmata! Jak ty mnie mogłaś zobaczyć? Mam wrodzoną możliwość kamuflażu. <laughs> Ona mnie nie widziała.
Kurwa, ale to było wyliczone. A ja już myślałam, że leci.
Przepraszam, ale mnie goniła.
Jestem dzbanem, nie?
No.
Zapomniałem, że nie mam perka na naprawę w szafce i siedzę w tej szafce jak debil.
Pierdalaj, kurwa, bagienna. Idę się z nią ganiać w szaku.
Ech.
No, leci dalej za mną.
Biegnie. Pułapkę zrobiła tam przy wejściu.
Dobra, to zostawiam szaka i idę gdzieś na drugą stronę.
Leci za tobą. Nie, do mnie leci.
Gdzie? Oj.
A nie, jednak nie. Biega tu przy mainie.
A jadę.
Ping ma.
Przy mainie? O kurwa.
Co, nie widziałaś mnie?
No nie.
Została paletą.
<laughs> Fajna podłość.
No nieźle, a co masz dobrego?
To jest akurat idealna mapa pod kobietę.
<laughs>
No, nie jest za dobre.
Zajebista jest. Ona pod drzewem jej nie widać.
<laughs> Zajebista jest.
Oj, przepraszam.
No Jezu, jak ona trafić nie może.
No debil, no.
Aż mi trochę jej się żal robi. Aha, zostawił. Okej.
Idzie do nas.
Jak na koniec będzie Noed i ten Blood Warden, to wtedy ci będzie nas szkoda.
To mnie popierdol.
Nie widziała mnie!
Weź.
Nie widzi mnie!
No. Kurwa, wyjebam go.
<laughs> O, popatrzy się naprawdę!
A mnie też nie widziała, o dziwo.
Ale jesteś rudy.
Ja pierdolę.
<laughs> Co to za wyzywanie?
Właśnie, kurwa, ja
To nie jest
No,
też byłam ruda.
wyzywanie, stwierdzam fakt po prostu.
niemiło.
No leci za mną, czy nie? Bo w sumie to nie widzę.
<laughs> Nie ma mnie.
<laughs>
<laughs>
Ej, gdzie ona jest?
Powiem tak, spójrz na mnie. Dlaczego się śmiejesz, że mnie nie widać?
Tu wejdź. Ja pierdolę, serio, w ogóle.
Kurwa, gdzie ona jest?
Dobra, gdzie są geny? Nie wiem, może
Jeden jest na szubienicy, jeden jest obok szaka.
O, słyszę.
Nie wiem, gdzie jeszcze.
leci gdzieś.
Jestem na menu góry w szafce. Ale chyba tu nie wejdzie już. O, otwiera drzwi. Proszę, chodź do szafy. Proszę. Dostała z Hedona.
No właśnie, z nami.
Wypierdala.
Chyba znalazłam nowego maina.
Bagienną kurwę.
<laughs> Nie, Klaudia.
Nie,
<laughs>
jak chcesz, to nazwij ją bagietną kurwą, wisi mi to.
Kurwa, gdzie to jest jakaś paleta? Już mnie zostawiła. Może i nie. No nie.
Ty, a czemu ty Klaudetkę od bagiennych wyzywasz?
<laughs>
Jakby nie wolno.
Kurwa, tu nie ma... Jezu, jak ona trafić nie może.
Masz coś do Klaudetki?
No tu nie ma palety. O ty kurwa.
Ona jej nie lubi tylko ze względu na charakter.
Tak.
<laughs> Dobra. Chodź gdzieś tu w krzaki, się bliżej bramy schowaj.
<laughs>
Otwieram bramę na 9-9.
Popierdoli mnie, zostaw mnie, świrusko.
Nie,
Dobra, mam strzykawy, może kurwa dożyję.
ja się tu mogę schować. Tu się mogę schować.
Ona jest. O kurwa, nie żyję.
Gdzie jesteś?
Nieważne. O!
<laughs> Nice.
Otwierasz?
No, możesz tam przy włączniku stać i czekać.
<laughs> Gdzie jest jakaś brama?
Za szakiem.
Dobra, idę. Razem z moją nową przyjaciółką.
Dobra. Jak będziemy dobiegać, to ci powiemy, to otworzysz.
Oj. A. Ze smakiem, no dobra.
Siupitu, pitu.
Czy ja dobiegnę do palety, żeby nie dostać hita?
A.
O, tam jesteś, dobra.
O kurwa. No nie.
Przejmuję. Ej, dynię rozwalała.
<laughs>
No i ona się zgubiła, pobiegła gdzieś naokoło.
Mój glif.
Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij.
Mój glif!
Otwieraj bramę!
Mój biedny glif! <laughs>
Gdzie jesteś, Marcinek?
Moja pierwsza wygrana.
Ja sobie otwieram drugą bramę, możecie uciekać.
O, no dobra.
O kurwa.
Ona pułapkę w bramie rysuje i ta pułapka jej... A.
<laughs>
Ona chce, żebym wszedł w pułapkę.
I pyknąłem. Nie, bo mnie hitnęło.
Daj jej tego jednego killa może, co?
<laughs>
Daj jej tego
Dobra.
Możesz już uciekać.
killa.
Idź stąd, to ja wejdę w pułapkę.
Daje się trzasnąć jeszcze.
A jak będzie miała Noeda?
No przecież mnie jebnęło już.
A, dobra. <laughs> Dobra.
Biedno. Ja już mi głupio, że wygrałam.
Minie.
Biedno. To jest tak, jak jest dziecko i grasz z nim na przykład w Monopoly i ty wiesz, że możesz łatwo wygrać z tym dzieckiem, a i tak wygrywasz. To jest takie samo uczucie.
Nie, no ja zawsze wygrywam i jeszcze wyśmiewam.
Dokładnie.
Robisz jak mój stary.
Ale napiszę, że ładnie grała.
Dobrze, że go nie ma.
Miała Devoura bez kitu, myślała, że Devourer mu grał.
Znaczy...